W 2019 roku Aida wyemigrowała wraz z matką i dwoma braćmi z Etiopii do Szwecji. Ojciec dzieci nie jest zameldowany w Szwecji. Mówi się, że rodzina wyznaje wiarę islamską. Matka była niezadowolona z otrzymywanego zasiłku osiedleńczego i zasiłków na dzieci, dlatego w 2020 roku zwróciła się do sądu z prośbą o przyznanie jej również pomocy społecznej. Sąd odrzucił jej wniosek, argumentując, że rodzina otrzymuje więcej świadczeń niż inni beneficjenci pomocy społecznej i że powinna była lepiej planować swoje finanse. Mimo to przyznano dodatkowe zasiłki na żywność, aby dzieci nie cierpiały. W czwartek, 19 maja 2022 roku, 14-letnia Aida została znaleziona martwa w rodzinnej willi w miejscowości Nacka. Jej rodzina powiedziała policji, że popełniła samobójstwo. Po tym, jak koroner stwierdził, że obrażenia Aidy nie pasują do historii opowiedzianej przez rodzinę, matka, brat i kuzyn zostali aresztowani. Policja podejrzewa, że Aida została zamordowana przez swoją rodzinę z powodów honorowych, a następnie rodzina próbowała upozorować samobójstwo. Aida podobno spotykała się po lekcjach z przyjaciółmi ze szkoły, czego nie pochwalała jej rodzina. W jej szkole wiedziano, że ma konflikt w domu. Aida nie jest prawdziwym imieniem ofiary. Będziemy wdzięczni za wskazówki dotyczące tej sprawy. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.